Witam w firmie TECH-PRIM. Pokażę zasadę działania zgrzewarki kątowej model F C sześćdziesiąt pięćdziesiąt. Urządzenie służy do pakowania produktów w folię termokurczliwą typu półrękaw. Urządzenie jest nablatowe stołowe. Posiada rolki na folię typu półrękaw. Wymiary zgrzewu to pięćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów. Teraz przejdziemy do omówienia panelu sterowania. Na panelu sterowania znajdują się następujące przyciski. Włącznik główny, potencjometr od ustawienia temperatury zgrzewu oraz potencjometr od ustawienia czasu zgrzewania. Dodatkowo pa-, zgrzewarka jest wyposażona w przycisk krótkiego cięcia. Po naciśnięciu go bez zamykania klapy automatycznie drut się nagrzeje. A teraz pokażę, jak działa zgrzewarka. Na rolkach kładziemy folię typu półrękaw. Przeciągamy, rozdwajamy, wkładamy rozwarstwiacz. Następnie wkładamy produkt. Produkt nadaje się do tunelów obkurczających, które posiadamy w naszej ofercie. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka tech myślnik prim kropka p l.